Dawniej na wsiach przyniesienie choinki do domu miało cechy kradzieży obrzędowej. Gospodarz rankiem w Wigilię kradł drzewko innemu światu, za jaki postrzegany był las. Miało to przynieść złodziejowi szczęście. My sporządziliśmy przepis na najlepszą choinkę według studentów, którzy do kradzieży posuwać się nie muszą, bo mają własne składniki na udane drzewko świąteczne.
Najważniejszym w wykonaniu choinki to jest dobry pomysł, dużo papieru, dużo puszek, no i oczywiście za, pozytywnie zakręceni ludzie. Oprócz puszek nasza choinka składa się ze zjawisk telewizyjnych jak Ekipa z Warszawy, jest Krzycz Trypson, widzimy uszanowanko dla rektora, I love U A M, jest także nasza miłość do Polski, gdyż możemy znaleźć gwiazdkę z podobizną marszałka Piłsudskiego.
Dobra zabawa, pragnienie celebracji świąt w wigilijnym klimacie, ale także podróże. To kolejny składnik naszego przepisu.
Przepis na najlepszą studencką choinkę to przepis na choinkę podróżniczą. I y, ta choinka jest ubrana we wspomnienia.
Przede wszystkim bardzo, bardzo dużo podróżować i z każdej podróży zbierać bryloczki i później zamiast bombek wykorzystać je właśnie jako ozdobę.
Stworzenie choinki w całkiem innej, nietypowej formie proponują nie tylko studenci. Jeszcze przed wyjazdem do domów warto odwiedzić Stary Rynek. Tamtejsze drzewko powstało z pustych, plastikowych butelek, przyniesionych przez blisko stu mieszkańców Poznania. Sposobów na stworzenie niepowtarzalnego drzewka jest wiele. To nie tylko idealne proporcje składników, ale i mnóstwo pracy. A jak wygląda Twoja choinka w tym roku? A teraz garść informacji z Akademickiego Poznania. Już po raz ósmy Międzynarodowy Festiwal Rzeźby Lodowej przyciągnął na poznański rynek najwybitniejszych artystów z całego świata. W ciągu dwudniowego wydarzenia rzeźbiarze złożyli kilkanaście ton lodu, aby przy pomocy pił łańcuchowych, dłut i pilników oczarować tysiące mieszkańców Poznania. Powstanie lodowych dzieł sztuki oglądać można było na żywo, chłonąc przy tym magiczną atmosferę zbliżających się świąt. W konkursie zwyciężył filipińsko-amerykański duet Victoria Dagatana i Angelito Babana. Imprezę zakończył występ zespołu Magdy Wasylik, półfinalistki pierwszej edycji programu Must Be The Music.
trzydziestego pierwszego stycznia tuż, tuż, a ty nie masz planów na Sylwestra? Przygnębiają cię sklepowe półki pełne wieczorowych kreacji? Uniwersytet Adama Mickiewicza ma na to radę. Jeśli chcesz spędzić tę wyjątkową noc w atmosferze minionych wieków, to akademicki bal sylwestrowy będzie idealną propozycją dla ciebie. Impreza odbędzie się w zabytkowych murach Collegium Maius przy ulicy Fredry dziesięć. Bal rozpocznie się już o dwudziestej w przepięknym holu budynku. Rusza trzecia edycja Nocy Biologów. Już dziesiątego stycznia Wydział Biologii U A M wraz z Ogrodem Botanicznym i Instytutem Genetyki Roślin Państwowej Akademii Nauk otwierają dla Ciebie drzwi. Przyjdź i odkryj, czym są fitotrony, jak wygląda hodowla dafni i weź udział w warsztatach mikroskopowych. Koniecznie zobacz, jak powstaje piwo i dowiedz się, co zrobić z niepotrzebnymi odpadami. Zapisz się już dzisiaj. Masz już dość bezczynnego leżenia? Marzą ci się zagraniczne podróże, ale nie wiesz, jak pogodzić naukę ze zdobywaniem doświadczenia? A może problemem są wiecznie brakujące pieniądze? Nie martw się, Business Flow jest lekarstwem na twoje problemy. Portal z bogatą bazą stypendiów, konkursów, projektów i możliwości wyjazdów zagranicznych pomoże ci odnaleźć własną drogę do kariery i poczuć swoje biznesowe flow. Otwórz drzwi do swojego sukcesu i śledź na bieżąco stronę. Kto wie, może właśnie ty będziesz pakował walizkę na podróż życia.